LINK to współpraca mierzona w latach. Jedną z podstaw naszych działań i stałego rozwoju firmy jest współpraca i słuchanie potrzeb naszych klientów. To właśnie dla jednego z naszych partnerów biznesowych, jakim jest spółka LINK, dostarczamy nasze produkty niezmiennie już od kilkunastu lat. Oferowanie niezawodnych usług logistycznych pozwala budować nam silną markę, potrafiącą wykorzystywać potencjał wciąż zmieniającego się rynku. Udana współpraca w ramach skutecznych rozwiązań transportowych, którą możemy się pochwalić, trwa od 2005 roku. Od tego czasu dostarczyliśmy firmie LINK ponad 1000 naczep WIELTON. LINK International Transport korzysta z naszych produktów w pełni spersonalizowanych pod przewożone towary. Wyprodukowane naczepy w wersji Mega, na które zdecydowała się firma LINK, posiadają m.in. system umożliwiający ich bezproblemowe uczestniczenie w transporcie intermodalnym. Dzięki systemowi BDE, pozwalającemu na rozszerzenie tylnego portalu, pojazdy doskonale nadają się do transportu AGD. Do tego posiadają wyprofilowane słupy konieczne do przewozu blachy w arkuszach czy certyfikat do przewozu opon. Taka konfiguracja daje możliwość podjęcia dosłownie każdego rodzaju ładunku. LINK traktujemy jako poważnego partnera biznesowego. Dla nas współpraca ma największą wartość, gdy mierzona jest w latach, kiedy na przestrzeni czasu relacje stają się trwałe, a zaufanie do jakości produktów wynika z naszych pozytywnych doświadczeń w ich użytkowaniu. Staramy się być wszędzie tam, gdzie możemy dotrzeć do naszych klientów. Liczby mówią same za siebie. Dzięki rozbudowanej sieci sprzedaży nasze produkty są sprzedawane w 35 krajach Europy, Azji i Afryki. Na drogi wyjechało już ponad 100 tysięcy naczep i przyczep WIELTON. WIELTON. Prawdziwe imię transportu.